Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę, która nazywa się Pokonaj minigry. I ogólnie chodzi w tej grze o to, że trzeba na przykład zrobić jakieś zadanie, na przykład rozwiązać zadanie matematyczne, krzyknąć, znaczy kliknąć w dobry przycisk lub po prostu bardzo, bardzo dużo razy kliknąć w myszkę, żeby na ten, żeby na samą górę się zrobiło i jak y, na przykład coś źle zrobisz, to wtedy y, to drewno się zawala i wtedy przegrywasz. Oczywiście już zostało, już zostało dwóch ludzi i w sumie już jed, i w sumie już osoba jedna wygrała, więc to znaczy, że już się zacznie runda, ale jest tutaj też w tej grze takie obby, które można zrobić.
Ale jeszcze przed tym zostaw subskrypcję, bo bardzo starałem się nad tym filmem.
Obby, które można zrobić. I oczywiście nie mamy za dużo czasu, ale mam nadzieję, że to mi się uda. Ale... I dobra. Kurde, co mi się tutaj zrobiło? Dobra, zginęliśmy. Dobra, dostaniemy jakąś darmową nagrodę, zauważyłem. O, chyba... Dobra, jestem czwarty. O nie, znowu będzie to klikanie myszki. Dobra, ja jestem dobry w klikanie myszki ogólnie. Wygrałem w to już jeden raz. Bo grałem w to, ale chciałem tą grę też wam pokazać. Dobra, więc... Yy, już osoba klika i o kurczę, czy ona ma autoklikera, że tak mocno klika? Znaczy w sumie ja też mam autoklikera, ale ja nie chcę tak klikać szybko, co nie? Żeby... Bo to by było oszustwo, jakbym tak yy, yy, autoklikera używał. No więc ten... Yy, ziomuś, ziomuś ma w ogóle korbboxa, ale myślę, że to jest fałszywy. Dobra, musimy w to klikać. I o nie, ręka mnie boli troszkę, szczerze. Ale mi się udało. To jest, do-, to jest dobrze, że mi się udało. Da się też tutaj zamieniać kolejnością. Można iść w przód, w tył. Yy, można yy, eksplodować. Nie wiem, co to yy, robi. Ale... O kurczę. Dajesz, dajesz! Udało mi się, dobrze. Akurat szybko klikam myszką i ten... I kurczę, ziomuś przegrywa. Ziomuś... O kurczę! Wygrałem! Wygrałem! Ty. Wygrałem, ty, ale fart. Akurat nie musiałem nic zrobić, bo obydwie osoby odpadły. Więc dobra, zostało mm, mało czasu. Mam nadzieję, że mi się to uda przejść. Zrobimy speedruna.
To... I dobra, udało mi się. W sumie. Mam dwieście pieniędzy, już mam w ogóle trzy tysiące sześćset dwadzieścia pięć. I ogólnie nie wiem czemu, ale od, odszedłem. Ogólnie tutaj jest gra na voice chata i w sumie jedna osoba ma voice chata, super. I w ogóle czemu, czemu ten ktoś stoi na tung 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 sahurze? O co tutaj chodzi? Dobra, o kurczę, trzeba narysować kółko. Idealne. O kurde. O kurczę, to będzie ciężkie. Nie, ziomek. Ziomek, co ty robisz? pięćdziesiąt procent, dobra. Czemu trzydzieści procent? Dobra, pięćdziesiąt procent, to chyba dobrze. Dobra. No i... A. Ty! <laughs> Tung, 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 sahur zniknął, gdy na nim stanąłem. O, teraz stoję na tung, tung, tung sahurze. Ha, a co tutaj chodzi? Czemu to się tak zrobiło? To jest strasznie dziwne. Dobra, ogólnie to... Ten... To teraz ten ktoś stoi na tung, tung sahurze, a ja mam teraz po prostu numerek. Dobra, dziwne to jest strasznie. Co tutaj się dzieje? I dobra. I ogólnie to tutaj jest też czas. I trzeba ten... No... Mm, trzeba y, w tym czasie zrobić dobrze to kółko. Ale ogólnie to ja zrobiłem ładne koło, ale jakoś mi się tylko pięćdziesiąt procent zrobiło, dziwne to. Jak to się robi? Dobra, sześćdziesiąt osiem procent ktoś ma. To to strasznie dużo. Dobra, ogólnie to mam nadzieję, że nie przegram i mam nadzieję, że, że ja będę miał dopuszczalny wynik. Dobra, dobrze to robisz. Co? trzydzieści. Kurde, no i przegrałem. Dobra, zobaczymy, jaka będzie kolejna minigierka. Oczywiście już zostały tylko dwie osoby i ogólnie nowe obby się pojawiło. Więc dobra. I Martysik osiemdziesiąt trzy M jeden wygrał. Gratulacje. Pozdrawiam, jeśli to oglądasz. Dobra. Yy, ogólnie to jestem drugą najlepszą osobą na tym serwerze, bo tylko w sumie dwie osoby wygrały tą grę kiedykolwiek, więc no wow. Więc widzę, że gramy z jakimiś takimi słabszymi osobami, bo te, tu jest pełno baconów w tej grze. Właśnie. Dobra.
I teraz trzeba wybrać dobry przycisk. O kurczę, to jest właśnie ciężkie, bo to może być randomowe. E, M, M, T jest bezpieczny. Dobra. Więc ja mam nadzieję, że nie kliknę złego przycisku i, i dobra. I jest! Dałem radę. To dobrze. No dobra. Ogólnie to tutaj już przegrała jakaś osoba. Yy, I dobra. I to jest chyba Rumi, jeśli się nie mylę. Nie znam tego w serialu, ale Rumi też odpadł. Dobra, zobaczymy. I dobra, jest. Akurat miałem kliknąć na ten zły przycisk, ale mi się udało. Ty, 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 ty. Dobra. Ogólnie to może zróbmy to na podstawie yy, poprzednich złych odpowiedzi. Może tak wygram. Jeśli to tak działa ta gra. Ale nie jestem pewny. Nie jestem szczerze pewny. Tamta odpowiedź była zła, więc teraz może być dobra. I dobra. Jest. Jest tak, jak myślałem. Chyba. Dobra. E, teraz było prawe złe. No i prawe znowu jest złe. No to niestety odpadłem. Ale mam dużo pieniędzy. Za przejście tego obby można zdobyć pieniądze. Więc ten... Dobra, więc spróbujmy to zrobić. Mi się udało. Dostałem sto pięćdziesiąt pieniędzy, to dużo. Jestem w sumie teraz najlepszy na serwerze, dopiero teraz to zauważyłem. Ale... Hallo, ktoś jest z Niemiec, dobra. Buongiorno. <laughs> Buongiorno. Dobra, ja jestem... Ja mówię po włosku. Uczę się w sumie włoskiego na Duolingo, taka ciekawostka. Co? Czemu mi się zrestartowało? Dobra, nieważne, dałem radę. To mi, to, to mi się po prostu zrestartowało. Widzieliście to? Aha. Dobra. Więc yy, zobaczymy, czy Oliwia da radę. Chyba to jest Polka w sumie. Napiszmy, czy ktoś jest z Polski.
Może ktoś mi odpowie. Dobra. Y, nikt mi nie odpowiada. Akurat. Zobaczmy, kto tu jest na serwerze. Dobra. Jest chomik, jest jakaś Oliwia, oni mogą być Polakami. Ogólnie czemu? Co to było? Czemu ona tak wolno idzie? To jest jakieś dziwne. Dobra. Ktoś ma cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt jeden wygranych w tej grze. Wow. O, o, ogólnie to współczuję też osobom, które, y, które grają na telefonie, bo właśnie one, bo one mają najciężej. Dobra. Już. Y, kurczę, nie wiem, czy ona da radę, ale chyba da. Chyba da. A nie, nie dała. Nie dała. No więc wygrałem. Więc wygrałem, fajnie. Dobra, zróbmy to obby. Aha, co? O co tutaj chodziło? A dobra, już wiem, o co chodziło. Widzi-, widzieliście, że tam było to czerwone? No, killbrick był. Więc ten. O! Jestem numer dwa. Dobra. Zobaczymy, kto będzie. I ogólnie to cały czas jest na to klikanie. Właśnie. A zawsze były jakieś inne minigierki. Dobra. Więc dałem radę. Jeśli słyszycie moją myszkę, to wiecie, że w nią spamię i w sumie rip myszka. Rip moja myszka. Ech. Mam nadzieję, że ona nie cierpi. Ech. Więc no. W ogóle muszę zrobić sobie świątecznego skina. Ten, bo nie zrobiłem. O kurczę, czemu dwie osoby na jednej platformie? Ty. Dobra, jak ona zginie, to znaczy, że... Okej. Jest bezpieczna ta osoba. Nie! Nie! Jest! Udało mi się! Co? Co? Ty! Widzieliście to? Normalnie było na tym zielonym. Macie... Yy, patrzcie, patrzcie. Mm. Dosłownie to było na tym zielonym. Bro.
Dobra. Tutaj jest jakaś platforma. I dobra, i wygrała, wygrał Hirosh dwa tysiące. Gratuluję. Co tutaj mam zrobić? To jest jakieś popsute w ogóle, ta gra jest jakaś dziwna. Ale dobra. Nie wiem, o co tutaj chodzi, szczerze. I dlaczego to tak jest. W sumie to nikt mi nie odpowiedział na czacie. Więc dobra. O, o, chyba będę numerek jeden. Jestem numer jeden. Jakby mnie nie wiem czemu, ale ten serwer jest jakiś popsuty, ponieważ cały czas jest tylko jedna minigierka. Więc dobra, spróbujemy wygrać i zmieniamy serwer. Okej, przegram to. No i to przegrałem. Dobra, zmieńmy serwer. Dobra, jestem na jakimś losowym serwerze i widzę, że to jest to samo, więc jeśli, więc jeśli znowu będzie to samo, to ja nie wiem. Zawsze były jakieś działania matematyczne, w ogóle coś dziwne to właśnie jest. Więc dobra, zobaczymy. Bo już się kończy runda. Dobra, więc czekamy. Więc dobra, już się ma zacząć runda i już się właściwie zaczyna. Więc dobra. No i znowu jest to. Wiecie co? Przechodzimy na kolejną grę. Dobra, więc jesteśmy już na kolejnej grze. Kolejna gra będzie o dziurze w ścianie. Jakbyście zauważyli, to właściwie ta gra jest o temacie dziur. I dobra. Sprawdźmy. Bo dobra, dobra, więc już się zaczyna gra. W sumie my mamy yy, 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 ten yy, dwadzieścia punktów. I dobra. Nie! Jest! Udało mi się. Udało mi się. Zaliczone. Dobra, zobaczmy, co w tej grze jest. Na pewno jest ten wielki napis Hole in the Wall. I, i dobra, i co tutaj jeszcze jest? Tutaj jest jakaś dziwna ścieżka, nie wiadomo dokąd ona prowadzi, ale w sumie donikąd ona nie prowadzi. Co ki? Ja ogólnie jestem drugi na serwerze. Ja w to kiedyś grałem i dlaczego ja się tutaj turlam, to nie wiem. Nie! Nie, wpadłem do wody. I dobra, i wygraliśmy.
W sumie wygraliśmy. Tylko ja, ja nie, nie chcę, żeby moja kulka była w wodzie. Dobra, teraz są rundy solo. Więc okej. Najpierw zaczyna czerwony. I okej. I dobra. Emotka dive. I chyba jej się nie udało niestety. Co tutaj jeszcze jest? Takie coś. Takie coś. Dobra. Widzę, że tutaj nie mamy za dużo wyboru. Ale dobra. Nadal gra czerwony, więc poczekajmy sobie do tego momentu, gdy będziemy my. Dobra, i jestem ja. I mamy w sumie już dziesięć punktów. Więc pięć razy siedem, pięć razy siedem to będzie trzydzieści pięć. I fail. Chwilka, ile to jest pięć razy siedem? Zobaczmy, pięć razy siedem. To jest trzydzieści pięć. Więc ta gra jest popsuta właściwie. Nie wiem, dlaczego to tak jest, ale jest bez sensu i nie fair. Dobrze, więc znowu jestem ja. Zobaczymy. Okej. Dobra, tutaj jest... Robimy dive. No i niestety mi się nie udało. I właściwie to jestem w tą grę jakiś słaby. Nie wiem czemu, ale ta gra jest właściwie dziwna. Ale dobra, spróbujmy swoją postać właśnie wrzucić tutaj. No i wpadłem tam. I dobra. Znowu tutaj ja jestem. Więc spróbujmy jak najwięcej właśnie swoją postać wrzucić do dziury. I właściwie to, jeśli, mi, jeśli znowu przegram, to no po prostu to będzie tak bez sensu, szczerze. Nie, moja postać! Kto się bawi moją postacią? Dobra. I właściwie to tutaj wrzuciłem nie tą osobę. Nie, wrzuciłem nie siebie, tylko jakąś losową osobę. Ale już dobra. Ustalmy, że tę osobę też wrzucę. I dobra. W sumie wrzuciłem jakąś losową osobę do dziury. I czemu ktoś się...
<laughs> W ogóle widzieliście, co tam się stało właś- właściwie? I, i dobra. Tam ja też jestem w żółtej wersji. I właściwie to jest dwóch mnie, trzech mnie. Trzech mnie jest właściwie. I, ale dobra. Ja już to robię. Mam nadzieję, że nie zginę. To jest ciężki. To jest poziom ciężki. I no niestety. Czy ja to wygrałem? Fail. Oczywiście, że to przegrałem. No więc ten. Więc już skończymy odcinek. Jeśli trafię, jeśli trafię do tej dziury, to znaczy, że kończymy odcinek. Dobra. To może ty. O! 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 Ho, ho, dobra. Więc mam nadzieję, że wam się podobało, a ja już kończę.